Locate the prisoners and move them to extraction.
E, Dzień dobry, e, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. E, witam w kolejnym spotkaniu z betą gry e, Call of Duty Modern Warfare dwa. E, dzisiaj zagramy e, chyba na mojej ulubionej mapie e, spośród tych dostępnych w becie e, dla tych standardowych kodowych trybów. E, też jest to mapka, którą e, zna, znacie już z tych gameplay moich bez komentarza. E, jest to mapka Farm osiemnaście. E, zagramy Team Deathmatch zwykłą emeczką, e, bez żadnych em, dodatków. E, jest to emeczka z tego skarbca broni e, F J X Kinder, jak dobrze pamiętam. Tutaj widzimy e, jej jakąś część teraz. Jest to em, nagroda za kupienie e, edycji skarbca. E, a co do samej mapy, to też taka ciekawostka. Otóż e, ta mapa była pokazywana na programie, na takim filmiku marketingowym deweloperów e, właśnie odnośnie tworzenia map, a także tego, że dość mocno postawili na walkę z kampieniem. E, a na tej mapie e, jest dużo miejsc takich, gdzie to kampienie e, po prostu jest e, opłacalne, wartościowe e, i możliwe przede wszystkim. W związku z czym troszeczkę to wyszło tak e, niefortunnie. Oprócz tego zagramy też dosyć ciekawym ulepszeniem polowym, e, które podnosi adrenalinę, e, przyspiesza leczenie, a także e, e, zwiększa odporność na wyposażenie taktyczne, czyli na granaty ogłuszające na przykład, błyskowe, pa- paralizatory i tak dalej, i tak dalej. Także być może coś, co bardzo mi się przyda do, do mojego stylu gry, ale to oczywiście jeszcze tutaj za wcześnie na jakieś tego typu opinie. E, cóż, moi drodzy, już bez zbędnego przedłużania, zapraszam na materiał, bawcie się dobrze.
Deathmatch drużynowy. Strażar jeden. Możecie strzelać bez rozkazu. Objęliśmy prowadzenie!
Jestem za tobą.
Coś nie mogę znaleźć w ogóle moich oponentów, nie wiem. Niby jest komplet. A te czerwone czaszki to jak przeciwnik umiera, tak? Chyba już zdążyłem gdzieś tam mniej więcej to poznać, tą mechanikę, że te czerwone czaszki są chyba jak umrze przeciwnik, a białe jak umrze sojusznik. Tu jest chyba facet, dwóch nawet. Podwójne zabójstwo. Królobójca, nawet dwa razy wyskoczył. Wow, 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 panowie, uhuhu. Chyba muszę szybko przeładować to. Oj, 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 nie, że błyskowy nieogłuszający. Ajajaj. Niepotrzebnie wychylałem na tym e, błyskowym tam, ale myślałem, że akurat mi zejdzie i tam będę w stanie jeszcze trochę powalczyć. Ale bez wątpienia obniżyło to moją skuteczność w tej akcji. Uj, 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 uj.
Wrogi B S P w sektorze.
Chyba to przedługi, ale się muszę schować, bo muszę przeładować. O, tu na na daszku siedzi. A, zapomniałem, muszę sobie przestawić, bo mi cały czas, e, jak sobie sajtuję grę, to mi gra zmienia ustawienia klawiatury, które sobie sam ustawiłem. E, I tak, pod walkę wręcz ma być E, a pod to ma być środkowy przycisk myszki. Dobra. O, ale tu leżał! Ty kurde, ale hamuwa. No mówię, tu tak słychać kroki, że nie ma się co dziwić, że czasami tak, że tak wrogowie e, dość mocno tutaj czekają na nas. Ale czasami faktycznie słychać już tak intensywnie kroki, że praktycznie nic, tylko się ustawić i czekać na oponenta. Wow, wow. O, asysta. Pomógł mi mój, może i dobrze, kurde, bo było trochę problematycznie tutaj. Dobra, zaciągnijmy się.
Przeładowuję broń!
Mm. A.
Jestem za tobą.
No i okienko. I okienko.
A królobójca, elegancko. Mają przewagę, ale taką niewielką. Dobra, musimy sobie tutaj jakoś poradzić. No. Tam mój chyba już zginął niestety też. Bo nie widział tego drugiego tam. Wow, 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 wow. Dosyć intensywnie oberwałem. Jeszcze obrzućmy wszelkiej maści granata, granatami tamto miejsce. Bo mój tu uciekł. A on tak wygląda, jakby uciekał pod takim przestrzałem, bo to, to tempo tej ucieczki było... Wyglądało na jakieś narzucone, kurde. Dobra, muszę sobie przeładować. Wejdźmy sobie tutaj drzwiami elegancko. Ajajajajaj. Dobra. Strzeliłem, szybko odrodziłem. No nie, no kurde, akurat miałem zabrakło poważnie. Ajajaj. Dobra. Wow, to przeciwnik mi tu wszedł. Czułem, że tutaj mam trochę przypał, ale w tym kontenerze, ale... No. Ach! Przyszedł mu pomóc. Nie, już po meczu chyba jest. No, niestety, kurczę blade. Niemniej e, mapa całkiem e, moim zdaniem przyjemna, chyba moja ulubiona, jeśli chodzi tutaj o, o, o betę. No cóż, moi drodzy, z mojej strony to by było na dzisiaj na tyle. Bardzo serdecznie wam dziękuję za uwagę, e, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze, wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do, do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.